Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku Świat z Papieru. W dzisiejszym odcinku chciałem Was serdecznie zaprosić na loty tego oto samolotu. Jest to samolot wykonany z depronu. Bardzo prosty model, także nie będziemy pobijać rekordu świata, ale w sumie nie zależy nam na rekordzie świata, zależy nam na wspaniałej zabawie na świeżym powietrzu. Jeśli podobały Ci się te loty i chciałbyś sobie taki model samolotu zbudować, to zapraszam na następny film, w którym pokażę Ci, jak go wykonać, na co musisz zwrócić szczególną uwagę i gdzie można dostać materiały zastępcze. Zapraszam na następny film, a teraz jeszcze puścimy sobie śmigiełko. I leci.